Między ekologią a ekonomią to temat szczytu klimatycznego TOGETAIR, który ruszył dziś w Warszawie i potrwa do środy. O poprawie klimatu i wspólnych rozwiązaniach rozmawiają przedstawiciele świata biznesu, nauki i polityki. Dawid Styś.
Konkretnie o klimacie. 3 dni, 4 żywioły i 11 debat tematycznych z udziałem bardzo różnych osobistości, tych od polityki, tych od biznesu i tych od środowiska, bo przecież o środowisko w tej całej dyskusji chodzi. Te debaty tematyczne będą poświęcone również temu, jak teraz Polska ma wychodzić z kryzysu ekonomicznego po pandemii koronawirusa, by jednocześnie dbać o środowisko. O środowisko, które niszczone jest od wielu lat i na chwilę obecną niestety wielkiej poprawy nie widać. Ale by ta poprawa nastąpiła, najpierw trzeba wypracować jakieś konkretne rozwiązania i właśnie po to te wszystkie dyskusje tematyczne o ekologii między innymi. Był obecny tutaj na miejscu między innymi minister klimatu, który opowiedział o tych najbliższych planach Polski i o tym, jak to wszystko łączy się i z ekonomią, i z ekologią.
Mamy dzisiaj symboliczny dzień, dlatego że w polskim systemie energetycznym właśnie został dodany 10-tysięczny megawat płynący z odnawialnych źródeł energii, czyli 1 na 4 megawat zainstalowanej mocy w polskim systemie to moce odnawialne. My jako Polska uruchomiliśmy plan zielonych inwestycji na 7,8 miliarda złotych na 2020 rok, natomiast skala tych środków i wyzwań na kolejne lata będzie jeszcze większa.
Wszelkie dyskusje, które na tym szczycie, trzydniowym szczycie klimatycznym będą podejmowane, można śledzić online. Te wszystkie dyskusje mają na celu wypracować konkretne rozwiązania, które będą mogły być wprowadzone i nie mowa tutaj o latach, a o tygodniach i miesiącach. Wprowadzone po to, by po pierwsze poprawić sytuację ekonomiczną Polski, jeszcze raz to podkreślę, szczególnie po okresie pandemii koronawirusa, ale po drugie, by dbać o środowisko. Do śledzenia tych dyskusji Państwa zachęcamy. No i czekamy na rezultaty tychże dyskusji, które mamy nadzieję, te rezultaty będą prezentowane w ciągu najbliższych miesięcy.